Dobra. Oczami Jezusa Carvera Alana Amesa. Jeśli darzysz mnie miłością, zostań z rodziną i kochaj ich. W ten sposób okażesz miłość, którą masz dla mnie. Miłość w rodzinie jest darem Boga, więc troszcz się o nią. Pokaż ją światu i w ten sposób pomnażaj miłość Boga, rzekłem. Ale ja tak bardzo pragnę iść za Tobą, Panie. Zawsze chcę być przy Tobie, powiedział smutno. Ja jestem z Tobą zawsze. Przez całe Twoje życie będę w Twoim sercu i u Twego boku. Nigdy nie będziesz sam. Nigdy Cię nie zostawię. Wiedz, że jestem tu i mów innym o mnie. To jest Twoje pójście za mną, odrzekłem. Reszta wieczoru minęła nam radośnie na rozmowie o miłości Boga i Jego woli w życiu ludzi. Zanim odszedł, mężczyzna rzekł: Idę teraz, Panie, by zacząć nowe życie. Czuję się odnowiony, mocniejszy, cudowne. Jeśli kiedyś będziesz mnie potrzebował, Panie, każ, a przybędę. W przyszłości będziesz głosił łaskę Boga i wiem, że zrobisz to dobrze. Żyj dla Boga, idź w pokoju. Pożegnaliśmy go, a gdy odchodził, Piotr rzekł: A przy okazji jak masz na imię? Józef, odparł. To dobre imię dla człowieka oddanego Bogu, powiedział Piotr, spoglądając na mnie. Jezus, 16 czerwca 1996 roku. Udaliśmy się do naszej izby na spoczynek. Był to przestronny pokój, wystarczająco duży dla nas wszystkich. Judasz Iskariota rzekł: Mistrzu, może i ty, i niektórzy z nas, ci starsi, powinni spać w innym pomieszczeniu? Spojrzałem na niego i rzekłem: Judaszu, wszystkich was kocham tak samo, radością dla mnie jest być z wami, nawet jeśli wiąże się to z odrobiną niewygody. Judasz wyglądał na zawiedzionego, ale zwrócił się do pozostałych tymi słowami: Mistrz musi mieć najwygodniejsze miejsce na odpoczynek. Po czym rozglądając się po pokoju, zaczął wyrzucać z niego pozostałe osoby. Proszę panie, to jest najlepsze miejsce, a ja będę spał obok ciebie. W ten sposób będzie tobie cieplej w tę zimną noc, rzekł. Nie, Judaszu. Tu będę spał, to miejsce jest odpowiednie. Chodź proszę i połóż się koło mnie, odparłem. Ale mistrzu, to najzimniejsza część pokoju. To na pewno jest przeciąg, rzekł, a na jego twarzy malowało się zmartwienie. Nie mam nic przeciwko temu, mój przyjacielu, bo przy tobie będzie mi ciepło, powiedziałem, uśmiechając się łagodnie do niego. Z wielkim narzekaniem Judasz poszedł do mnie i położył się tuż obok. Tam jest dużo lepiej, a temu chłopcu Jakubowi jest tam wygodnie. Spójrz, jaki jest szczęśliwy. Spojrzałem na Jakuba, który wyglądał na bardzo zadowolonego i uspokojonego. Ponownie spojrzałem na Judasza i powiedziałem: tak, Dobrze jest widzieć go takim. Czym odwróciłem się i zasnąłem. W nocy zbudził mnie Judasz w momencie, gdy usiłował zamienić się z Jakubem miejscem do spania. Jakub, na wpół śpiąc, protestował, trąc zaspane oczy. Judaszu, sądziłem, że chcesz być blisko mnie, rzekłem. Judasz spojrzał na mnie zakłopotany, że złapano go na gorącym uczynku. Ależ chcę, mistrzu. Chciałem tylko wziąć cieplejsze okrycie dla ciebie, bo wyglądałeś na zziębniętego. Chciałem dać Jakubowi moje okrycie w zamian za jego, którym chciałem okryć ciebie, by było ci cieplej, powiedział. Zakrywanie własnej słabości nie usunie ich, a potajemne ich skrywanie jedynie unaocznia je, odparłem. Zostaw Jakuba samego i wracaj na swoje miejsce. Módl się do mojego Ojca, byś miał siły pokonać własne słabości. Jeśli nie, to mogą pewnego dnia zniszczyć twoją duszę. Powiedziałem ze smutkiem w głosie, myśląc o tym, co miało nastąpić. Judasz wrócił na swoje miejsce i już więcej tej nocy się z niego nie ruszał. Ja już nie spałem, widząc w Judaszu słabości tylu innych, tylu tych, którzy nie chcieli przyznać, że są w błędzie i którzy w swej pysze własne grzechy zakrywali innymi grzechami, a te jeszcze innym. To jest droga występnych. Usidla cię. Tak jak Judasza, także wpadasz w spiralę zła, która ciągnie cię coraz niżej i niżej w ciemność. Biedny Judasz, tak słaby i tak zaślepiony, że nie może nic dostrzec.